Było zawsze problemem, jak pogodzić teatr i śpiewanie i, i taniec z zespołami rockowymi na przykład. E, a wydaje mi się, że tegoroczny festiwal rozwiązał sprawę idealnie, dlatego że są dwie sceny, nie po raz pierwszy, ale po raz pierwszy chyba jest tak silne wyodrębnienie dwóch różnych rodzajów e, sztuki. E, I dzięki czemu festiwal przeniósł się to całkowicie z auli na całą szkołę. Jest bardziej takim eventem kulturowym niż widowiskiem scenicznym i wydaje mi się, że to jest perfekcyjne rozwiązanie na wszystkie problemy.
Staś Pietrzak, dziewczyna z ukulele i Piotrek Wieczorek, najlepszy.
Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now.
Tego festiwalu nie można, powiedzmy, wpisać w kategorię off lub mainstream. Zajebiste. Batorackie. Super!
Zajebiste. Zajebiście, nie może być fantastyczne.
Zaskakujące.
Międzyszkolne.
Alternatywne, troszeczkę hipsterskie.
Niezapomniane wrażenia.
Bardzo nam się podoba.
Solidnie przygotowane.
Fantastyczne.
And now the end is near, and so I face the final curtain. My friends, I'll say it clear, I'll state my case, of which I'm certain. I've lived a life that's full. I've traveled each and every highway, but more, much more than this, I did it my way.